Siema wszystkim, z Max Skacz, a dzisiaj trzecia część yy, tutaj haków na Quizizz, na tej stronce i dzisiaj pokażę Wam, jak mieć za darmo i szybciutko wszystkie odpowiedzi. Także zapraszam do oglądania. Otóż tak, działa to zarówno na mm, te testy, które robi nauczyciel, jak i na test Quizizz. Na początku przetestujemy na te, które już są tutaj na quiz, czyli na przykład atmosferę weźmiemy. Poćwicz. Start. I od razu klikamy F dwanaście na klawiaturze. I tutaj wchodzimy w zakładkę Console. Tutaj czekamy, aż nam się załaduje. I tutaj klikamy lewym przyciskiem myszy i klikamy kontrol V. Będziecie mieli w opisie. Klikacie Enter, następnie X i tutaj Wam się podświetla prawidłowa odpowiedź. Także jak widzicie, Passaty, jest to dobra odpowiedź. Tutaj klimatogram podświetla się, jest dobrą odpowiedzią. W przypadku... Mm, Jezu, co tu się zrobiło? Okej. W przypadku, mm, jak są pytania, gdzie trzeba wpisać y, coś, to tutaj Wam wyskoczy komunikat z odpowiedzią mm, i po prostu ją wpisujecie. No tutaj z tego co widzę, to chyba nie będzie takich, ale okej. Lecimy dalej. Tutaj zrobiłem jakiegoś mm, quiza również. Klikamy klasyczny, szybko robimy, bo widziałem, że tam ktoś ma już naprawdę za niedługo, więc muszę to jeszcze wrzucić. Więc lecimy. E, kod tutaj taki, tylko szybko wpiszę i dołącz, klikamy. Następnie start i tutaj jesteśmy. Już tutaj widzę, że mam dźwięk włączony. No i dobra, no i klikamy rozpocznij. Kurde, mam dźwięk włączony. O dobra, już nie mam. I tutaj już oczywiście przygotujemy F dwanaście. Console. Pierwsze pytanie oczywiście. Czekamy chwilkę, aż nam się załaduje. Klikamy kontrol V, Enter i X.
Sobie jakiś pełnoekranowy tryb włączyłem. No i podświetla się ta odpowiedź i oczywiście jest ona prawidłowa. Nie wiem w ogóle, czemu jakoś mi tak zamula tutaj sprzęcik, no ale tak jakoś wyszło. No i to jeszcze drugie pytanie, ile to jest dwa plus dwa razy dwa, czyli sześć. Prawidłowa odpowiedź. A. No. Więc myślę, że całkiem fajne, yy, fajna sprawa. Wrzucę to wam do opisu, jeśli będzie się dało. Yy, No i co? Dzięki za oglądanie. Tam zostawcie suba, bo lecimy do końca roku yy, po trzysta subów, co nie? No. Także lajka możecie dla zasięgu. I trzymajcie się i siema. No, więc działa.